Cześć, chcę Wam opowiedzieć o jednym z moich szczurków, Mysi. Szczurów mam 5, wszystkie to dziewczynki. Chcę Wam opowiedzieć, jak się nimi zajmować, jaki mają zapach i co mogą jeść, a czego nie mogą. Mysia została kupiona w sklepie i okazało się, że jest w ciąży, o czym nie wiedzieliśmy. Po kilku tygodniach urodziła 7 malutkich szczurków. Były 4 dziewczynki i 3 chłopcy. Dwie dziewczynki oddaliśmy do sklepu, a chłopców wzięła siostra mojego kolegi. Jedną dziewczynkę nazwaliśmy Mimi, a drugą Lola. Pozostałe szczurki mają na imię Sweetie i Bella. Jak się zajmować szczurami? Trzeba je codziennie wypuszczać, żeby sobie pobiegały. Trzeba codziennie sprawdzać, czy mają jedzenie i picie i oczywiście codziennie dokładać jedzenie. Co mogą jeść szczury? Jedzą dużo różnych rzeczy, podobnie jak ludzie, ale nie mogą jeść słodyczy, cytrusów takich jak mandarynka, grejpfrut czy pomarańcza. Nie mogą też jeść roślin strączkowych, fasoli, groszku i soczewicy oraz roślin kapustnych. Co ciekawe, mogą jeść ugotowane ziemniaki, ugotowane białko z jajka, żółtkiem mogą się zadławić. W małych ilościach mogą jeść nabiał. W dużej ilości nabiał może spowodować rozwolnienie. Sporadycznie orzechy, ponieważ są tuczące. Moje szczury uwielbiają pasztet, ugotowany i surowy makaron, gotowane ziemniaki, wędzoną makrelę w małych ilościach. Bardzo lubią też letnią zupę pomidorową. Oczywiście daję im w miseczce niewielką ilość, żadnej innej zupy nie mogą. Dodatkowo kupuję im suchą karmę Versele-Laga dla szczurów i myszy, suszone larwy mącznika młynarka oraz dla odmiany karmy z marketu z dużą ilością zbóż i czasami dorzucam do nich nasiona słonecznika i pestki dyni. Bardzo lubią świeże warzywa. U mnie są to marchewka, papryka, pomidory, ogórek i kalarepa. Daję im także bardzo przez nie lubiane świeże zioła, takie jak mięta, bazylia i rozmaryn. Z działki przynoszę im świeże liście babki lancetowatej, kurdybanka, krwawnika i mniszka lekarskiego razem z kwiatami. Lubią też gałązki z drzew owocowych, jabłoni, gruszy, śliwy oraz lipy i wierzby. Przy okazji doskonale ścierają zęby moim pupilom. Co w każdej klatce powinno się znaleźć? Hamaki, rękawy, drabinki, mostki, półeczki, koszyczki. Koniecznie muszą mieć kuwetę, poidło i miskę na jedzenie. Najlepiej mieć więcej niż jednego szczura, ponieważ są to zwierzęta stadne i jeden szczur może się czuć w klatce bardzo samotny i może się nawet pochorować.
Szczurów nie wolno podnosić i ciągnąć za ogon, ponieważ jest to przedłużenie ich kręgosłupa. Jak pachną szczurki? Po pierwsze, są niesamowitymi czyściochami. Widać, jak często się myją, pachną bardzo przyjemnie. Nieładny zapach może mieć klatka, która nie była czyszczona przez 4 lub więcej dni i o tym też należy pamiętać, gdyż szczurki lubią świeżą, czystą klatkę. Częstotliwość czyszczenia klatki trzeba dopasować do ilości zwierzaków, ale jest to z reguły co kilka dni. Szczury są wdzięcznymi zwierzakami dla kogoś, kto chce rozpocząć przygodę z gryzoniami. Są ciekawskie, przyjacielskie i łatwo się oswajają. Czasem mogą skubnąć za palec, gdy pomylą go z jedzeniem lub ma nietypowy zapach. Dlatego nie polecam, by osoby, których szczurki nie znają, wkładały palce do klatki. Jeśli temat Was zaciekawił, możecie zasubskrybować mój kanał w oczekiwaniu na kolejne wieści z klatki. Do zobaczenia następnym razem.